Cześć kochani, jesteśmy już w Kirach na parkingu, znaczy już wyszliśmy. Idziemy na Dolinę Kościeliską. Niestety pada deszcz, jak na razie, więc trochę lipnie. No z tego co patrzyłem, ma być fajnie. Mamy godzinę 2:40. Oczywiście jest trochę później niż miałem być, bo zawsze tak wychodzi. Ale no, trudno. W nocy to tu jest taka cisza. Teraz słychać tylko spadające krople deszczu z drzew i pękające gałęzie gdzieś w lesie. Jak na razie pękają daleko ode mnie, to nie ma stresu. Ale też jak się idzie z kimś, to jest inaczej. A jednak jak się idzie samemu, no to jest trochę creepy, nie powiem. Mamy godzinę 3:45. Ponad godzinka trasy za nami. Przestało padać tak z 15 minut temu, nie wiem czy widać, ale przestało padać, ale jest tak duszno, że ze mnie się tak leje. <laughs> Jest masakra. O. Zaczyna nam się rozwidniać powoli. Na kamerze może nie będzie tego widać, ale no, już coś widać gołym okiem. <laughs> Jeszcze nie gasimy latarki, ale już jest lepiej. Mamy ostatnią prostą na szczyt. A tu nie patrzcie na znaki, bo tu jest 50 minut, mamy 4:30. Ale to jest do nadrobienia wszystko. Jak widzicie, widoczność jest zerowa, bo wszędzie mamy mgłę. Więc nie nastawiam się na ten wschód. Zobaczcie, co się dzieje. Początki wschodu przebijają nam się przez tą mgłę, więc jest szansa. Już niedużo nam zostało, jakieś 20 minut. I będziemy widzieć, co będzie dalej. Cały czas mam na sobie jeszcze pelerynę, bo leci nam żabka co jakiś czas. Tak to byłbym cały mokry, a tak to chociaż tyle mogę zrobić.
Jesteśmy niedaleko szczytu. Mamy coraz mocniejszy wiatr. I oczywiście mgła leci z nim, zasłania na wszystko. Ale lecimy dalej. I może w dalszej części, mam nadzieję, bo wiatr jest dość mocny. Mam nadzieję, że to wszystko rozwieje. Chwilę, moment i będziemy widzieć piękny wschód. Miałem, wyglądam jak kapucynka. <laughs> Jestem na pierwszym szczycie Czerwonych Wierchów, czyli na Ciemniaku, który ma 2096 metrów, ale niestety wiatr nie rozdmuchał nam tej mgły, więc lecimy dalej. Na Krzesanicę. Może gdzieś po drodze będzie jaśniej i złapiemy trochę tego ładnego wschodu. Po niedługim marszu docieramy na drugi szczyt Czerwonych Wierchów, czyli Krzesanicę, która ma 2122 metry. Możecie tutaj zauważyć, są takie pewnego rodzaju, taki to jest klimat, gdzie mamy, nie wiem, <laughs> zapomniałem jak się nazywa, ale są po prostu skałki poustawiane na sobie. Są porobione z nich takie ładne kopki, to jest wszędzie tutaj. To jest co chwilę, więc tutaj bardzo, bardzo łatwo poznać nawet bez tabliczki, gdzie jesteśmy. Więc super, lecimy dalej. Jak widać tutaj w nocy był śnieg z deszczem, albo sam śnieg, bo tu mamy świeży śnieg, popruszony taki. O, a jak widać, o, się wypierdolił. O, Krzesanica jest, idąc od Ciemniaka, jest drugim szczytem Czerwonych Wierchów, tym samym najwyższym. Idąc z niej dalej, idziemy na Małołączniak. Mamy jakieś 30 minutek spaceru i właśnie na niego dotarłem. Małołączniak jest naszym trzecim szczytem Czerwonych Wierchów. Ma 2096 metrów. I idziemy dalej, czyli na czwarty szczyt. Tutaj widzimy, że trochę nam się czyści. Zaczyna się, mam nadzieję, że się to przeczyści i chociaż trochę będziemy mieć tych ładnych widoków. Żeby cokolwiek pokazać, no schody nie będziemy mieć, nie będziemy widzieć tej pomarańczki pięknej, ale no trudno.
No już nie tak dużo nam zostało. Niedługo będziemy kończyć przygodę z Czerwonymi Wierchami. A jak widać, pogody jak nie było, tak nie ma. Niestety. I dlatego też trochę mnie wkurwiła ta... No i mamy czwarty szczyt i ostatni z Czerwonych Wierchów. Zaczyna nam się powoli zmywać ta mgła. No niestety za późno, ale no. Kopa Kondracka, która ma 2005 metrów. Zejdziemy sobie trochę, bo tutaj mega wieje. Uff. Siądziemy sobie gdzieś, bo jeszcze nie robiłem przerwy. Jak wyszedłem o 2:40, to jeszcze nic nie zjadłem. Mamy godzinę 5:50, więc wydaje mi się, że to jest spoko czas. Jak na razie od wyjścia mamy ponad 3 godziny, 3 godziny 10 minut. Z tego co patrzyłem na mapę, to na samego Ciemniaka mi pokazywało więcej z samego dołu, więc cieszę się, znowu udało się coś nadrobić. Dobra, dobra, ale robi nam się pogoda. Zobaczcie sobie. Pięknie. I miały być Czerwone Wierchy, ale są już za mną, a jest godzina za dwie szósta, więc to trochę wcześnie, żeby wracać na chatę. Więc wisienką na torcie będzie u nas ten oto osobnik, czyli Giewont. Idziemy sobie, dawno nie byłem. Przyjdziemy tu osobno na wschód słońca, bo też są tutaj ładne wschody. Ale wejdziemy, pospinamy się po łańcuchach. Zobaczycie w sumie, jak ktoś nie był, zobaczy jak to jest, że wcale nie jest tak źle i nie ma się czego bać. Ale to potem wszystko nagramy. No i patrzcie teraz, tam byliśmy, tam byliśmy. I jaka jest sprawiedliwość tego, że my tam nie mieliśmy pogody. A teraz jest fajnie, no jest, to jest niesprawiedliwe. Ale docieramy tutaj. Jak na razie mamy sobie tutaj spokojny szlak.
Będziemy iść sobie teraz przez chwilkę i później dopiero będzie zaczynać nam się stromiej, a łańcuchy mamy dopiero na samym końcu. Właśnie tutaj na Wyżniej Konradzkiej Przełęczy. Odtąd będą zaczynać nam się lekkie schody, bo tutaj po prostu będzie stromiej i trochę ciężej, ale jak widać Giewont jest już blisko, duże jest, także zaraz tam będziemy. No i okej, po kilkunastu minutkach swobodnego marszu po naszych kochanych stopniach docieramy do łańcuchów. Tutaj właśnie mamy. Jest mega zimno, więc dlatego mam czapkę na głowie. Więc ja sobie założę rękawiczki i pójdziemy do góry. Okej, rękawiczki mam założone. Fuck you z granacikiem. Jeszcze z wojska. Tak, gdy się służyło w tym 39. A dobra, kończę pierdolić. Idziemy. Tutaj tak, nie ma nic trudnego, tylko musicie patrzeć, gdzie sobie stawiacie nogi. Naprawdę tutaj nie ma nic trudnego. Tutaj można normalnie, spokojnie iść, nawet bez łańcuchów. Ale jak są, to czemu ich sobie nie używać? Pewnie nie jeden tu był taki mocny, że po prostu mógł się poślizgnąć, nie? To naprawdę, jak widzicie, nie ma nic strasznego. Co jeszcze wam mogę powiedzieć? Tu są śliskie skały, więc to też jest dlatego tutaj jest o tyle niebezpiecznie, bo no jak się nie postawi dobrze nogi, nie ma się jakichś butów takich, które są dość przyczepne, no to jest po prostu czasem ciężko. O, i co najważniejsze, jak zmieniacie sobie ręce na łańcuchach, to zawsze zmieniacie. Trzymacie sobie jedną ręką poprzedni, dopiero łapiecie za drugi i dopiero puszczacie wcześniejszy. Żeby nie robić tak, że idziecie, puszczasz, bierzesz następny, bo w momencie jak pójdziesz, puścisz ten, mogą ci się podwinąć nogi i już po prostu nie zdążysz się złapać. Więc to też jest po prostu ważne. Jak widzicie, tutaj są skale stopnie. O, co jeszcze chciałem wam powiedzieć. Tutaj dobrze jest wychodzić, jak się ma kask. Jak się ma kask, to go ubierać, a może tak powiem. Ja mój mam przypięty do plecaka. Kurwa, nie no, chciałem być ogólnie dobry dla was. Ale na swoje wytłumaczenie mam tyle, że przede mną nikt nie idzie i prawdopodobnie nikogo tam nie ma.
Więc to po prostu tyle dobrze. Tyle dobrze, że no po prostu nikt za nikim mi tutaj nie spadnie raz ta skałka na głowę. No chyba, że po prostu się tam od wiatru coś poluzowały, jakieś skałki, czy kozica by przeleciała, no to jest taki jedyny możliwy sposób. Ale tak jak się za kimś idzie, no to tam też ludzie chodzą, rzucają te skałki i no naprawdę czasem jest niebezpiecznie, więc trzeba uważać. Naprawdę. Tutaj właśnie jest to tak jakby najstromsze podejście, więc tutaj sobie, ale bez problemu. Nawet tutaj szczerze nie trzeba być jakoś wysportowanym, żeby tutaj wyjść. Po prostu macie trochę cięższe schody niż w domu i lepszą barierkę, której możecie się łapać. Więc naprawdę mega spoko. Też możecie się po prostu łapać skał. Nie musicie łańcuchów. Więc... O. Co tam się stało? O, idzie dalej. No, jak mówiłem, jesteśmy tutaj prawdopodobnie sami. Wszędzie macie narysowane strzałki, pięknie, elegancko, żeby się nie pogubić. Ale tak zawsze warto wybrać tam, gdzie się wydaje najłatwiej. No i zobaczcie. Pięknie tutaj mamy. Jesteśmy sami. Wszystko pięknie, ładnie widać. Mamy Giewont. Jak ktoś nie był, to teraz będzie mógł spokojnie się wybrać. Zobaczy, że to nie jest wcale nic trudnego. To na spokojnie będzie mógł się wybrać i po prostu przyjść sobie tutaj. Bo naprawdę, jak widzicie, widoki są super. No więc dobra, jesteśmy już ready. Zapinam plecak. Zapinam plecak i lecimy na dół. Okej, tutaj jak widzicie macie strzałeczki, bo będziemy schodzić jakby tutaj prawą stroną. Nie wiem jak to jest do końca, czy... Ale prawdopodobnie to jest szlak do zejścia po prostu, no tak, tutaj widzicie strzałki, bo po coś one są. A dużo ludzi po prostu schodzi tym samym, którym wychodzi, a to jest bardzo uciążliwe. Bo już nieraz się z tym spotkałem, że po prostu to jest wkurzące, że ty wychodzisz, gość ma drugi szlak do zejścia, a on se chodzi tamtym, bo jemu się tak podoba.
Bo jemu się tak podoba, no i wiesz, no i ty musisz czekać na wolne łańcuchy i w ogóle, bo jemu się tak podoba i trudno. No, <clears throat> więc to po prostu jest wkurzające, więc jak będziecie tutaj chodzić, to naprawdę schodźcie sobie tym drugim, bo tutaj wcale nie ma jakoś o wiele gorzej, też są łańcuchy, też wszystko da się na spokojnie zrobić. Da się tutaj zejść, nie ma problemu. Także naprawdę patrzcie na to, bo pierwsze nie będziecie wkurzać ludzi. Jak ludzie tak będą robić, to nie będą wkurzać was. I pójdzie to o wiele sprawniej, bo jak jest młyn tutaj na szlaku, to naprawdę no potrafi się tam korkować, nie? Z tego, <clears throat> co nieraz byłem kiedyś jeszcze kiedyś, jak chodziłem tak w późnych godzinach, albo tam około 10, czy tam której, gdzie już było trochę ludzi, no to po prostu wtedy już tam są te kolejki. No bo też druga sprawa jest taka, że ty przykładowo wylecisz to za pół minuty, a wiesz, a ktoś potrzebuje na to, nie wiem, 5 minut, no nie? Żeby sobie przejść, wiesz, bo ludzie się boją. Ktoś tam ma na przykład lęk wysokości, albo tam, albo jeszcze coś innego. No i po prostu idzie im to wolniej, nie? No i żeby się po prostu nie wkurzać, że tam, nie wiem, musisz czekać albo coś, no to tak jak mówię, trzeba sobie schodzić tym drugim szlakiem. Naprawdę nie ma dużo. No, tu już zeszliśmy i zostaną nam same schodki. Same schodki nam zostaną. Macie dalej po prostu oznakowane szlaki. No i tutaj jak widzicie już zeszliśmy do połowy naszego zejścia. Tam zaczynaliśmy na tym skrzyżowaniu od kopy. Schodzimy sobie żółtym szlakiem na Gronik, który prowadzi do Gronika. Tutaj jak widzicie mamy super widoki, a dlatego tak schodzimy, bo mamy samochód zaparkowany w Kirach, więc tutaj musimy właśnie dostać się teraz do Kir, bo niestety no łatwiej by było tutaj do Kuźnic, <laughs> ale nie będę się potem pierdzielił busami. Wolę sobie po prostu przejść tutaj dłuższą trasę, jeszcze pozwiedzać, pochodzić sobie szlakami. O, powiedzcie mi, jakim trzeba być zjebanym człowiekiem, żeby wynieść tu całego, wypić go i nie schować go czy do kieszeni, czy do plecaka. Kochani, dotarliśmy do auta po 6 godzinach i tam 16 minutach, bo jestem jeszcze mam tu ze 100 metrów, więc najważniejsze, że udało się wszystko zrobić bezpiecznie, nic się nie stało.
Dotarliśmy do auta. Poprzebieram się, zmienię ze skarpetki, żebym nie spadł w aucie, się będę wracał. No i co? Jak się podobało, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj po więcej. Trzymajcie się, na razie.